No. No i przemieszczamy się. Mamy do celu sto dwadzieścia sześć kilometrów.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Zaraz będzie znak. Czekaj, nie? To nie, to nie tu chyba, nie? Jeszcze nie tu. Pogoda dopisuje, ładna jest. Zaraz zobaczymy, będzie znak drogowy.
Skręć w prawo.
Przemieszczamy się drogą numer dwadzieścia pięć na Koszalin.
Skręć w prawo.
Na Koszalin? Gdzie za sto metrów w prawo? Co on pierdoli?
Skręć w prawo.
No prosto jedziemy, nie?
A on w prawo skręca.
Co?
Ja mówię w prawo.
A czemu w prawo?
No ja nie wiem.
Zobaczymy. Jesteśmy w miejsc-, miejscowości. Co to za miejscowość? Jakaś Nowosiółki. Wiocha jakaś. O. Bocian siedział. Weź tak trzymaj tą kamerę trochę. To było. No, mała przerwa. Kawka jest. O, nawet znak drogowy widać. Dwudziestką piątką lecimy na Koszalin. Chwila, zjechaliśmy na pobocze. Pies się załatwi, można jechać dalej. Cisza, spokój, ptaki ćwierkają.
Tutaj ta droga to na jakąś wiochę pewnie prowadzi. Taka widać zapomniana przez cywilizację. A tam gdzie jadą te samochody to jest dwudziestka piątka, to już tak ładniej się jedzie. O, teraz jedziemy taką wąską dróżką, bo tam na tej głównej był korek. Nawigacja nas poprowadziła przez taką drogę leśną, żeby ominąć, bo tam był korek czterdzieści minut aż, nie? I teraz to jest taka dróżka, że tutaj chyba dwa samochody to by się nie zmieściły. Ale za to fajne widoki są. No ciekawe, ciekawe, dokąd ta droga prowadzi. Ma ominąć czterdziestominutowy korek. Zobaczymy, gdzie ona nas wyprowadzi. Prowadzić nie wyprowadzi. Za sześć kilometrów pokazuje w prawo. Zobaczymy. cztery do celu. No i wyjechaliśmy na lepszą jakość drogi.
Tak, teraz wracamy
Czyli ominęła cały korek, który miał trwać czterdzieści minut. To nawigacja jest bardzo dobra.
Coś tu sprzedają przy drodze. Co oni tu mają? O, cholera wie, co oni tam sprzedają. Nie zauważyłem.
No, słodkie, nie?
No i zapierdalamy sobie dalej. No i to się nazywa dobra droga. Tutaj można jechać śmiało.
Na to szczerze, jawohl, jawohl, ich liebe Alkohol, jawohl, jawohl, ich liebe Alkohol, jawohl, jawohl, ich liebe Alkohol, jawohl, jawohl, ich liebe Alkohol.
O, ale zapierdalamy. Zwijamy asfalt. Ale piękna okolica tutaj, jakieś kurcze stare budynki. Jakaś stodoła, kurde. Gdzie my tu wylądowaliśmy? To jest dopiero ciekawe. Taką drogą jeszcze nigdy w życiu nie jechałem.
Ona jest metałem, całym duszą i ciałem. Trzymaj kamerę. Się ciągnąć.
Zapytałem w nim, co się stało z jedną McDonka. Człowiek, który sprawę znał,
Nie, tam jest czerwony.
nie otwiera
Czerwony guzik u góry. O, zobaczcie, jakie drzewa pochłaniają światło na całej jezdni. Jakbyśmy w jakimś tunelu jechali. Tyle tej zieleni z jednej i z drugiej strony.
Żeby z tobą być, nauczę się twych szczególnych znaków. Żeby z tobą być, chcesz
O, tak wygląda miejscowość Miastko. Jakiś budynek stary. To chyba jeszcze sprzed wojny.
Rondzie skręć w lewo.
O, i tutaj w miejscowości Miastko tworzył się delikatny koreczek. Ale to nic. Otworzymy szybę. Pies śpi? Nie. Spisz, psotka? Vloga kręcimy. <laughs> O. La, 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 la. Czemu my tu stoimy? Może też jakiś ruch wahadłowy jest, bo zobacz, z tamtej strony pojechał jeden samochód, nie? A tutaj my stoimy, a z tamten, z tamten, ten, z tamtej strony jadą.
Może tak.
Pewnie jakiś ruch wahadłowy jest.
Pewnie tak.
Za tysiąc metrów na rondzie skręć w lewo. Drugi zjazd.
O, chciałem wam pokazać zabytek P R L u. Jeszcze w takiej miejscowości ocalały takie budynki. Tutaj kiedyś się, z tego co wiem, przyjeżdżało na wczasy. I to są takie stare P R L-owskie właśnie budynki, w których wczasowicze przebywali. Ten obiekt akurat mieści się w Darłówku Wschodnim, na, na terenie zamkniętym. Teren jest zamknięty, ogrodzony. Także można zobaczyć relikt przeszłości. Coś takiego jeszcze istnieje, ale już jest puste, nie jest wynajmowane, tylko po prostu stoi jako, jako zabytek. Starsze osoby pewnie pamiętają, jak jeździły na wczasy do takich budyneczków. A tam dalej już stoi nowy budynek postawiony, nowoczesny. Ładny teren. Wszystko jest ogrodzone, na środku terenu, jak widać, <laughs> rosną normalnie drzewa, także no, można, można obejść ten budynek dalej dookoła. Tam dalej jeszcze też coś jest. Pewnie drugi budynek. Stare P R L-owskie. To jest budynek numer D akurat. Ale widzę, że to ogólnie jest zadbane. Trawa ładnie skoszona, nie? Ładnie wszystko jak się należy, a tam już za, za tym, za ogrodzeniem już nowoczesny budynek. No i tutaj z drugiej strony mamy okazję podziwiać. Nie wiem, czy podziwiać, czy nie podziwiać, ale to jest też Relikt P R L-u. I tak tu kiedyś na wczasy się przyjeżdżało. Był jeden budynek, tutaj stoi drugi. Ludzie tutaj mogli sobie leżaki na tej, na tym trawniku po, porozkładać i, i się tutaj opalać. Także tak to wygląda. Fajnie, że coś takiego jeszcze istnieje. Można się cofnąć do historii, patrząc na takie rzeczy. No dobra, my idziemy na plażę. Pokażę wam tymczasem apartament nasz, w którym jesteśmy. O, tam z przodu widzicie? Tam całkiem z przodu. Tam gdzie palcem pokazuję, to jest ten budynek, w którym jesteśmy. I pójdziemy na drugą stronę na plażę i stamtąd go wam też pokażę z plaży, jak to wygląda. No i potem w środku zobaczycie. My sobie Darłówką Wschodnim. Zobaczcie, apartamentowiec. To wygląda trochę jak w Miami Beach. Jest fajny teren. Magda idzie z psem. O, zobaczcie, jak to wygląda. Jak w Miami. Piękny apartamentowiec i od razu jest bezpośrednio położony przy plaży. Ci, co są na pierwszym, drugim, trzecim piętrze i wyżej, to nawet nie muszą na plażę iść, bo z balkonu widzą morze i mogą słyszeć szum fali, się opalać. Także tak to wygląda tutaj właśnie. No, a my tymczasem przemieszczamy się na plażyczkę. Tutaj w ogóle jest z lewej strony teren budowy, bo budują kolejny apartamentowiec, ale nie będziemy tego pokazywać, bo to są same gruzowiska, więc nie będziemy tam zjeżdżać. Wchodzimy sobie na plażę. Tu jest ten apartamentowiec jakby z drugiej strony. Także widać, że jest taki przepych. No, a co tu pisze? Uwaga, żmije i kleszcze. Niezłe. A tam dalej już widać morze, także zobaczcie, tam jest morze, a tutaj jest apartamentowiec, także szum morza i widok morza i plaży widać właśnie sobie z tych balkonów. Także jak kogoś interesują takie widoczki, to polecam Darłówko Wschodnie. No, wchodzimy sobie na plażę. Tutaj apartamentowiec z oddali za drzewami, więc tak to wygląda, nie? Piękna plaża. Pusto jeszcze z rana, nie?
To jest fajnie.
No.
Jeszcze to było też święto.
No, jesteśmy na plaży w Darłówku Wschodnim. Godzina w pół do dziesiątej rano. Jak widać, w miarę pusto.
Wiatru dużego nie ma, także ogólnie przyjemnie. Słoneczko świeci, o. Zobaczcie, stoję na plaży, teraz zobaczcie te apartamentowce. Także widok, ci co tam mają na ostatnim piętrze, całkiem u góry, na tych balkonach, no to po prostu widoczek jest mega zajebisty. Także Darłówko Wschodnie, jakbyście chcieli mieć bezpośrednio właśnie apartamentowiec przy plaży. Oni generalnie słyną z tego, że coś takiego budują, bo jak widać w oddali, tam stoją kolejne apartamentowce i też to wszystko stoi przy plaży, także yy, Darłówko Wschodnie słynie właśnie z takich fajnych widoczków. Ciekawą rzeczą jest, że jak jesteście w takim apartamentowcu, to otworzycie sobie wieczorem okno, czy tam balkon i ten szum tego morza wa-, was po prostu ukołysze do snu, bo tu po prostu słychać w pokoju, nie? To jest tak blisko właśnie, że to słychać w pokoju. No i ten zapach, nie? Tego morza też. Także, także bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Z pewnością kiedyś w przyszłości jeszcze dalej te apartamentowce tam się rozbudują. Z tego co widzę, to tutaj stoją raz, dwa, raz, dwa, trzy. No i tam w oddali jeszcze widać jakieś kolejne, kolejne, tak? Budynki. Więc no tak to wygląda w dużym skrócie. No i szum morza. Szum morza jest także widać, że ludzie z rana <clears throat> na plażę przychodzą, ale niewiele, ale, ale jest zainteresowanie taką właśnie poranną bryzą morską. Bardzo fajnie to wygląda. Superowo.
No i tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeśli się podobało, zostaw kciuka w górę. Dziękujemy oczywiście za subskrypcję. No i co? Do następnego zatem. Cześć!